Siemanko, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i zapraszam was do gry Red Ball 5, tak! Przygoda naszej ukochanej czerwonej piłeczki. Okej, ostatnio w tym poziomie zakończyliśmy przygodę. Dobra, o, pajączek. Za bardzo się rozpędziłem. Wsadź po prostu tą skrzynię. O nie, to te znikające chmurki. A w sumie jakie mają być chmurki? Bo tylko te tutaj w tej grze są takie znikające chmurki. Właśnie tutaj nie zapomniałem ten. Tutaj ten. O nie! Jechał sobie to bez nas. Nietoperek. Jednego mogło się wyeliminować, ale drugi jest za to z kolcami. No niestety, no niestety, to nie są kabarety. Przeskakujemy sobie. O nie, kulka z kolcami. O nie, kulka z kolcami. O nie, pomocy, pomocy, ratunku. Wstrętna kulka z kolcami. Ała, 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 ała. Dobra, idziemy do wyjścia. O, już będą cięższe poziomy. Zmieniła się muzyczka, to w drogę. Nasza piłeczko. Hopa! Teraz niech to zjedzie w dół.
O nie, o nie. I nie zdążymy. Uwaga, teraz szybciej, szybciej, szybko, szybko. O! Ale tym razem mieliśmy wyjątkowe szczęście i do wyjścia. To było teraz naprawdę ważne dla naszej piłeczki. Okej. Teraz tak, to wskakujemy. Ała. Wstrętny, niegrzeczny plujek. Chciałem skrzywdzić naszą czerwoną piłeczkę, kuleczkę. I po kluczyk. O nie, o nie. Dwa plujki. Dlatego jeszcze nie możemy ich zabić, bo wiszą na suficie. Ratunku! O nie! O nie! Zapomniałem totalnie ten. Przecież tam było tajne przejście, po co ja tam odeszłem? Dobra, ale jeśli udało wam się dotrzeć, to napiszcie w komentarzu, jakie to skarby się ukrywają. Co za skarby tu się ukrywają? O nie, piła. O nie. O, tajemne przejście, jak fajnie. Naprawdę teraz było naprawdę blisko i byśmy... A tutaj trzeba jeszcze punkt zapisu. O tak, musi być tu punkcik zapisu. Skaczemy za skrzynką. I teraz na górę. A teraz do wyjścia. I mamy komplet gwiazdek, jak miło. Przyznam, że naprawdę to jest sympatyczna gieraska.
I na inne przejście. O nie. Nietoperka chyba nie da się wyeliminować. A co tam było? O! Wstrętna piła. Piła, piła, a się stępiła. A teraz tutaj. W niektórych chyba się tych poziomach naprawdę logiczne myślenie się przyda. Jest naprawdę, ale to bardzo, ale to bardzo przydatne. Nietoperek. Mamy nietoperka, którego musimy się oczywiście też pozbyć. O nie, dwa plujki, tylko spójrzcie. Dobra, pierwsza gwiazdka. Łapiemy ją. No plujku. Do widzenia, do widzenia. Za to, że chciałeś skrzywdzić naszą czerwoną piłeczkę. O. Mamy tu gwiazdki. W górę, w górę, w górę. Ale tutaj, skoro nie było tutaj jeszcze przejścia, to na pewno bym. To akurat też nie wziąłem przez to. Jest jakieś tu przejście? Nie. Okej, no to wychodź, no to do wyjścia. Żebym go nie zapomniał tak jak wtedy. O, kulka z kolcami, wstrętna. Wstrętna kulka z kolcami. O nie, kolejna. Czemu nie tam, nie tam, w górę. O, teraz w górę. O, kulka z kolcami. Koło niej znajduje się gwiazdeczka, którą sobie wzięliśmy. O, dzięki za ten, że kliknąłeś nam przycisk, kulko z kolcami. Może jesteśmy źle na siebie nastawieni, ale... A teraz do A nie, dobra, to nie zapomniałem, że przecież trzeba jeszcze zebrać te... O nie, pajączek. Omijamy sobie go. O nie, o nie, o nie, o nie, monsterek, monsterek! Ała! I do wyjścia. Patrzcie, sekunda tam była. Okej, i mamy, no, pajączku. Idziemy dalej. O, o! Obie te dwie kulki z kolcami zginęły.
Ała! Wstrętny, niegrzeczny plujek. Teraz skaczemy i tam widziałem, że jest zamknięta platforma, więc tutaj skrzyneczka też będzie potrzebna. Będzie potrzebna w grę. Niech to sobie zjeżdża w górę. O nie. Wstrętny plujku. No co? Au! O! Musimy jeszcze po tą gwiazdeczkę. Do góry! Do góry, a zobaczymy góry. Dobra, darujemy sobie z tą gwiazdką. Bo i tak ciężko tam było wskoczyć. A co tam jest? O, okej. I do góry. Mamy kluczyk. O, pajączki, monsterek. Do widzenia, panie monsterku. A tam co jest? Pajączek też. Ale póki co zaraz tam wrócimy. Najważniejsze jest, żeby tutaj. Dobra, dobra, idziemy tam. Ała, pajączku, wstrętny. Nie ma tam tajnego przejścia? Dobra, niech to sobie zjeżdża w górę. O, jest i tajne przejście. Pajączek! Było naprawdę blisko. Okej, mamy nietoperka i mamy pajączka. Do widzenia, pajączku. Teraz siebie, nietoperku, trzeba wyeliminować. Do widzenia. Mamy kluczyk, który pokój ten. O, nietoperek. Wstrętny, niegrzeczny nietoperek. Doskocz tam. Okej, udało się. O! Dobra, nie dosięgnęliśmy tą gwiazdkę, ale daj sobie spokój już z tymi gwiazdkami. Piłeczko.
O! Prawie nas monsterek zniszczył. O! O! Nie, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Totalnie to zepsułem. Nie doskoczyliśmy tam, bo naprawdę źle użyłem. I co tam było? Co tam było? Wow! Nie wiem, ale najważniejsze jest to, żeby dostaniemy się tam. A jednak się dostaliśmy. No fajnie. No i jak miło się to zrobiło. Strzałka nam pokazuje, żebyśmy szli tutaj, więc idziemy. Coś tam dalej będzie. O, no i się nie udało. A ryzykować? Au! Przy okazji jeszcze monsterek nas uderzył. Naprawdę świetnie. O! Ratunku! Plujek! Wróg plujkowy, aż się człowiek robi chory. Poziom będzie skończony. I szybko w dół. Na maksa w dół. Musimy uważać na tego plujka. Ratunku! Okej, jeszcze raz. No i znowu od nowa. Dobra, darujemy sobie z tą gwiazdką, bo nie chcę się z nią męczyć. Ło, idealnie trafione w monsterka. Musimy ciebie uciszyć, plujku. Bo przecież plujek przecież może popchnąć tą skrzynię, ale lepiej zawsze to samemu zrobić. Bo wtedy będzie szybciej. Bo on raz na kilka sekund plujek ten wyrzuca swoje ślinki.
No i właśnie tak się stało. Giniemy znowu. A teraz dół. Z każdym levelem jest już coraz trudniej. O czym już się sam przekonałem na swojej skórze. Nic tam nie ma, okej. Zbieramy gwiazdkę i uciekamy stąd. Się dzieją naprawdę niebezpieczne rzeczy. O nie, kulka z kolcami znowu! Aha, no i dobrze ci tak. Kulko z kolcami, a właśnie. A tam coś było? Nie. O nie, monsterek! Prawie monsterek. Prawie monsterek mi zagroził i bym miał kłopoty z nim. Pajączek! Mi się wydaje, że tam chyba jest tajne przejście. Nie, jednak nie. A jednak nie. Nasza piłeczka ewidentnie lubi ginąć. Kluczyk! O tak! I szybko, szybko. Uciekliśmy. O nie, to są te platformy, te takie. Tak jak wtedy było, jak mieliśmy tego monsterka, no właśnie. Ale udało się. A co tam jest? Tutaj jest. Piła. Piłę, piłę mamy. Szybko kluczyk zabieramy i uciekamy. Bez tego kluczyka byśmy nie dostali się dalej. Okej, niech to zjedzie w górę. Pajączek. Ała! Tam jest jakieś tajne przejście. O! To mi się podoba.
Ała! Świetnie. Pajączek. Pajączek. Akurat musiał stanąć na naszej drodze, podczas gdy wychodziliśmy z tajnego przejścia. Ło, pajączki. Da się zabrać tą gwiazdkę tam? Ała, nie da się. Jednak ją blokują. Dobra, plujki, do widzenia. O nie, plujek. O, plujek. O, uciekaj szybko. Dobra. Dobra, myślę. Gierka naprawdę fajna, serdecznie ją polecam i tak, myślę, że zakończyło w tym odcinku. Dzięki za oglądanie się się do momentu, więc kto chce zostawić łapeczkę, kto chce zostawić subika. Widzimy się następnym filmie, trzymajcie się, cześć!